Cześć, witajcie, taki szybki update dla Was dzisiaj. Słuchajcie, podczas mojego streama jutro, a właściwie dzisiaj, zależy kiedy to oglądacie, w który ma być o godzinie dziewiętnastej, będę losował dwa klucze Steam, które rozdam Wam do Hoja, Hoja Trójki. Jeśli nie macie jeszcze Hoja Trójki na Steamie, to zapraszam Was bardzo serdecznie. Link do całej aukcji, tak jakby macie w opisie filmu. Możecie też zajrzeć na mojego fanpage'a na Facebooku, gdzie jest dokładnie opisane wszystko co i jak. Losowanie zaczyna się o godzinie osiemnastej trzydzieści, więc jeśli będziecie tam o tej godzinie lub później, to będziecie mogli sobie dołączyć do losowania i koniec tam ma być o dwudziestej, powiedzmy pierwszej, jeśli dobrze pamiętam. Wtedy właśnie rozdam Wam te dwa klucze. One zostaną wysłane drogą mailową, także wszystko powinno być w porządku. Więc tak, ja Wam życzę wszystkiego najlepszego, życzę Wam szczęścia, wygrajcie dwa klucze. To jest, przy okazji jeszcze powiem, że to są klucze do wersji z dziewiętnastoma dodatkami, w tym z tym, z tą wersją T F H, na której ja gram zazwyczaj, więc jeśli chcecie, to zapraszam. No to by było w sumie tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!